Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Agnieszkę na pewno kojarzycie z jednego z ostatnich filmów. Tam robiłyśmy makijaż w matach, dosyć mocne, z kolorową kreską. Dzisiaj klasyka, delikatniejsza góra, mocniejsza dolna powieka, brązy i złoto. Sięgam po paletę Hourglass, to jest paleta pudrów rozświetlających i ten najciemniejszy odcień nakładam na wcześniej już przygotowaną powiekę, na powiekę ruchomą. Zostawiam jedynie nietknięty zewnętrzny kącik powieki i wtłaczam sobie właśnie ten cień, rozcieram od razu też jego granice oczywiście. Te pudry są bardzo delikatne, szczególnie na powiece, nakładane na sucho, pomimo tego, że korektor jeszcze delikatnie się lepił. A teraz sięgam po ten puder w środku, czyli taki rozbielony beż. I normalnie wiecie, że ja nie lubię połysku pod łukiem brwiowym, ale tutaj nakładam go puchatym pędzelkiem, takimi rozcierającymi ruchami, dlatego on wychodzi tak bardziej satynowo. I ten efekt tutaj mi się bardzo spodobał, też to pomogło mi później w blendowaniu cieni. Sięgam po paletę od Nataszy Denony i no można powiedzieć jeden z nie najciemniejszy, prawie po prostu ciemny brąz. Wybaczcie, ale nagrywam głos do tego filmiku już chyba ósmy raz i po prostu za każdym razem coś jest nie tak. Przede wszystkim albo tracę głos, albo gadam głupoty, albo się mylę, albo widzę, że coś dziwnego się dzieje na filmie, więc muszę to wyciąć, w sensie ja po prostu wchodzę w kadr i nic nie widać, więc no to nie jest mój dzień do nagrywania głosu, więc wybaczcie. Nakładam ten cień kolistymi ruchami w zewnętrznym kąciku i w załamaniu, ponieważ nie chcę mocnej górnej powieki, dlatego wybrałam tą metodę aplikacji cieni właśnie. Wszystko sobie rozcieram i przechodzimy do cienia, który jest taki różowo-brzoskwiniowy w palecie. Bardzo delikatny, więc on tutaj nam jakiejś takiej intensywności nie wzmocni, ale za to fajnie rozblenduje ten wcześniej nałożony brązik. Wybaczcie, że tak się zawiesiłam, ale byłam przekonana, że coś przeskoczyło i coś ominęłam. <laughs> I teraz takie stare złoto nakładam oczywiście na wcześniej nałożoną bazę lepką, czyli u mnie jak zawsze NYX Glitter Primer. Pierwsze wtłaczam, a potem od razu rozcieram te cienie. Rozcieram również oczywiście ich granice, żeby wszystko tutaj się pięknie połączyło.
Kredka od Maybelline Tattoo Liner. Bardzo miękka i bardzo trwała kredka, dosyć szybko zastyga, więc jeżeli chcecie ją rozetrzeć, to musicie robić to szybko, ale macie pewność, że po prostu ona zostanie na swoim miejscu bardzo, bardzo długo, jak nie do samego zmycia makijażu. I oczywiście kredka ląduje na linii rzęs i od razu ją rozcieram małym płaskim pędzelkiem. To jest pędzel od konturowni, więc nie trzeba się tutaj w ogóle obawiać, że cokolwiek by klientkę czy modelkę w oko zakuło, ponieważ te <laughs> pędzle są niesamowicie miękkie. I tak samo tutaj linia rzęs, dlatego tutaj nie musiałam się aż tak bardzo starać, żeby ta linia była równa, bo będę ją rozcierać i później wyciągnęłam ją w delikatną kreskę. Luminous Silk, czyli podkład rozświetlający od Giorgio Armani, jeden z moich ostatnich ulubieńców. Zobaczcie, jak on przepięknie wygląda na skórze. To jest podkład rozświetlający i możecie używać takich podkładów również, jeżeli macie skórę trądzikową, oczywiście w jakimś tam stopniu, jeżeli chcecie przede wszystkim oczywiście zakryć, bo jeżeli po prostu lubicie, to jak najbardziej. A jakieś drobne niedoskonałości po prostu dokryć korektorem, więc wcale nie trzeba przy jakichś niedoskonałościach całkowicie rezygnować z podkładów rozświetlających albo nałożyć tutaj jeden podkład, a na inną część twarzy inny. Pamiętajcie, to jest makijaż. I teraz bronzer od Fenty Beauty i konturuję sobie buźkę na mokro. Tutaj będzie krótko, zwięźle na temat, jedna strona twarzy, bo naprawdę to trwa długo, bardzo długo. I uwierzcie mi, zasnęłybyście na filmie, <laughs> gdybym tak po prostu pokazała Wam cały etap danego etapu makijażu. Tutaj jeszcze sobie później doklepywałam, żeby intensywność była mocniejsza i sięgam po dwa korektory Giorgio Armani, też taki lżejszy korektor rozświetlający. Później dołożyłam delikatnie korektory z Narsa właśnie na największe zasinienia pod okiem, a na środek twarzy ląduje już sam Nars i pod linią konturowania mieszanka tych dwóch korektorów. Mam wrażenie, że gadam dzisiaj straszne głupoty, wybaczcie. No może troszeczkę większe niż zazwyczaj. O, może tak. I wszystko wtłaczam sobie małą gąbeczką. Jest po prostu wygodniej i bardziej precyzyjnie.
Od razu też zacieram sobie granice konturowania, więc jeżeli cokolwiek Wam nie wyszło w konturowaniu, to pamiętajcie, że zawsze możecie wrócić do gąbki od podkładu i delikatnie zatrzeć granice, czy zmniejszyć intensywność tego konturowania. I tutaj jest korektor od Armaniego, a później już poza kadrem dołożyłam troszeczkę Narsa, bo wiecie, też musiałam to obejrzeć poza nagrywaniem z przodu, tak jakbym stała za aparatem i tak dalej, więc stwierdziłam, że dokładamy. Niedużo, bo pamiętajcie, że te korektory w słoiczku mają praktycznie zawsze bardzo mocne krycie. Puder pod oczy od Glam Shopu, porządna ilość. Wtłaczam później sobie nadmiar, który mi pozostanie, zawsze mogę po prostu, no, co mogę, dziewczyny? Wy wiecie co, prawda? Wy wiecie, po prostu wy wiecie. Tutaj ląduje puder od Marca Jacobsa, ten w białym opakowaniu. Nie pokazywałam go, bo ciężko jest go zawsze wyostrzyć, żeby go było widać, bo on jest cały biały, ale to jest ten właśnie cieplejszy brązerek. A tutaj mamy taki różorozświetlacz od Lily Lolo, jest to produkt z sypki. I tutaj z tej strony nie widzicie tego glow, jaki on daje, ale zaraz to zobaczycie. Ja lubię takie róże, ja bardzo lubię róże rozświetlające. O, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Z boku rozświetlacz, delikatny róż, w momencie, kiedy modelka patrzy na wprost, mamy piękny róż. Taki trójwymiarowy produkt. Oczywiście łączę sobie z brązerem, a tutaj boki twarzy pudruję i rozcieram granice konturowania mieszanką wszystkich trzech tych pudrów rozświetlających od Hourglass. Natomiast tutaj miałam wpadkę i po prostu <laughs> nie wycięłam tego, jak włączam aparat i wszystko się trzęsie i tak dalej, i tak dalej. A na środku twarzy ląduje puder od Affectu, to jest puder w kamieniu. Jest niesamowicie kryjący, daje przepiękne wykończenie, to jest mat, ale nie taki suchy mat. No i przede wszystkim to jego krycie jest fenomenalne, więc jeżeli szukacie bardzo dobrych pudrów, właśnie takich kryjących, ale też właśnie, które mogą służyć do gumowania na przykład makijażu oka od dołu, no to jak najbardziej polecam. A na szczyty kości policzkowych i na dług brwiowy ląduje rozświetlacz z palety Charlotte. Jest to podwójna paleta, znajduje się tam też brązerek.
No bardzo mi się podoba to połączenie, nie powiem, właśnie tego różu rozświetlającego i rozświetlacza. One mają delikatnie inne odcienie. Charlotte jest bardziej szampańska, a róż z Lily Lolo bardziej różowy po prostu. Ma blask i no podoba mi się to bardzo. A teraz czas, już jakiś czas temu jest czas na dolną powiekę. Nakładam na wcześniej nałożoną kredkę z Maybelline, oczywiście ten ciemny brązowy cień. Nałożyłam ją na linię wodną i roztarłam w linii rzęs. I wracam ponownie do złota. To jest dokładnie ten sam cień, który nakładałam na górną powiekę, tylko na dolną powiekę i wewnętrzny kącik nakładam ten cień delikatnie zwilżonym pędzelkiem. Nie chciałam, żeby tutaj się zrobił taki, wiecie, śpik od rozświetlenia, więc właśnie w ten sposób go aplikuję. Konturówka od Konturowni, jak widać, bardzo ją lubię. Bardzo trwała konturówka, bardzo komfortowa w noszeniu, bardzo fajnie i łatwo i lekko się aplikuje, bo jest miękka, ale jeszcze się mi nie zdarzyło, żeby się mi złamała, a przynajmniej nie pamiętam takiej sytuacji. A, no i oczywiście moja modelka ma też przyklejone rzęsy, zwykłe kępki i Kardashianki i wyciągniętą delikatną kreskę właśnie na górnej powiece. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo wszystko miło się tego słuchało przede wszystkim. No i dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. No i mam nadzieję do następnego filmu. Pa, pa!